Legendy, które wszyscy znacie, swoim rozgłosem dalsze losy ich bohaterów przysłoniły. Słynny szewczyk Skuba po pogromieniu smoka wawelskiego czuł niedosyt i łaknął nowych wyzwań. Pogromca bazyliszka natomiast znów zapragnął adrenaliny. Aż do pewnego dnia, gdy spotkały się ich ścieżki. Zacznijmy jednak od początku.
Zamiast tak tańcować, to moglibyście coś siłowy pomóc z księżniczką.
Co? Co pani mówisz? Jaka księżniczka?
To ty nie wiesz?
Wszyscy już o tym mówią.
Opowiem pani. Twierdzę starego zamczyska nieopodal zajął sprytny poltergeist. Błazen w samej osobie wraz ze sługami. I na dodatek więzi naszą księżniczkę. Nikt jeszcze nie zgłosił się na misję ratunkową, a nagroda czeka tu u mnie.
I co teraz?
Czyżby to słynny szewczyk Skuba? To jest ten od smoka wawelskiego.
O, to ten słynny bohater, co uwolnił nas od złego bazyliszka.
Raczej bohaterka. Janina.
Kobieta? Przecież wszyscy wiedzą, że ten, kto pokonał bazyliszka, był mężczyzną. Zresztą jak wszyscy wielcy bohaterowie.
Kłamstwo! Pogromca bazyliszka była kobietą. Sama też była kobietą!
Tak? Może Skłodowska-Curie też?
Uspokójcie się! Jesteście w tawernie, a nie w Sejmie. Zapewne słyszeliście już o misji.
Po to tu jesteśmy.
Zatem gotowi się nam pomóc?
Słuchaj, kto wykona misję jako pierwszy, ten okaże się bohaterem bardziej godnym zapamiętania.
Zgoda.
Rozeszli się więc dzielni bohaterowie plan misji ratunkowej przygotowując. Janina wcale nie obawiała się tegoż wyzwania i rozmyślała już nad tym, jak zażąda od króla mieszkania w stolicy. Skuba natomiast był pewien, że nagroda do jego rąk trafi. Tymczasem na krużganku twierdzy cała kompania błazeńska nie planowała poddać się kolejnym śmiałkom. Dobrze wiedzieli, że takowi przyjść dziś zamierzają.
Muahahaha! Cóż za przepyszny dzień! Węszę spisek. Czyżby ktoś chciał się dziś dobrać do księżniczki?
Tak, bo komuś się uda.
Cicho! Słyszę kroki. Zaraz zaczynamy prawdziwy dowcip. Na stanowiska! Chowajcie się!
Pierwsza pod stare zamczysko wyruszyła Janina. Zamierzała wykonać misję, znajomość planu budynku zdobywając. Plan jej był prosty. Wystarczyło jedynie podać się za potencjalnego kupca owego przybytku.
O, witam wielce możnego pana. Jestem Grażyna rodu Brzęczyszczykiewicz. Jest waś pan właścicielem tego przybytku?
Ano jestem, w rzeczy samej. Cóż sprowadza tak zacną personę w moje skromne progi?
Otóż chodzą słuchy, że pragnie wielmożny pan sprzedać zamczysko. To też przyszłam do wielce możnego pana obejrzeć wszystkie pomieszczenia. A może i zakupić?
Wszystkie? Co do jednego? Och, jak dobrze się składa. Już wać panią oprowadzam.
To już ostatnie miejsce. Lochy. Jak wielmożnej pani przypadły do gustu?
O, to bynajmniej nie jest odpowiednie miejsce dla damy.
Ale idealne dla nędznych niby bohaterów. Przyszło pyska na matyska, co? Jak teraz podoba ci się mój loch?
Kończ was, wstydu oszczędź!
Nie mając pojęcia o ówczesnym fiasku konkurentki, szewczyk Skuba pod twierdzę wyruszył. Futro owcze przywdział, będąc pewnym, że skoro wawelska bestia nabrała się na owce, zrobi to i błazen.
Ty! Co to jest?
Motyla noga, Helga, to jest owiec.
Owiec? Ty to zawsze byłeś mądry, Brutus.
Co to za hałasy? Ha! Trafiła nam się owca. Kolejny szczęśliwy przypadek w tym przepysznym dniu. Szczególnie, że ostatnią owcę ten imbecyl Skuba oddał smokowi pod Zamkiem Królewskim. No to chłopcy, bierzcie siekierę, zetnijcie ją. Dziś będzie pieczeń jagnięca. Helga, przytrzymaj owcę. Odwrotnie, pół mózgu! Wiedziałem, miała być owca, a jest baran. Bierzcie go do lochu.
No i przyskrzynili mnie. Z babą.
A mi wrzucili sioka do celi. Rany, jak tu śmierdzi! Nie znają na cię jak kąpieli, co?
To ważna część mojego planu była.
Że mieli pomdleć od tego smrodu!
Bo tobie ino lepiej poszło.
No, słuchaj, wyszło nam na to samo, okej? Jesteśmy tutaj zamknięci, to na dodatek we dwoje.
We troje.
Cio! Cio! Słyszysz?
Co mam słyszeć, jak ty się drzesz?
Dzierżą nas tutaj we troje.
Księżniczka?
Księżniczka? To ty?
A co, nie widać?
Znaczy, nie no, chodzi o to, że księżniczek w lochach się nie więzi. Jak to się w ogóle stało?
A, to pachołkowie. Za grosz rozumu. Przynajmniej nie siedzę tu sama. No ale skoro już tu jesteście, to musicie coś wymyślić.
Racja. Nie możemy tu utknąć na wieki. Musimy zaplanować ucieczkę. Na pewno coś wymyślimy.
Jacy my?
No masz. Te babskie fochy. Dobra, powiem to. Przepraszam za mój lekceważący stosunek wobec ciebie. Obydwoje popełniliśmy błąd. Ręka na zgodę?
Zgoda. W końcu, aby udało nam się stąd uciec, musimy współpracować. No to co? Ma ktoś jakiś pomysł?
Chyba właśnie coś wymyśliłam.
Helena! Słyszałaś to? Co tu się stanęło? Gdzie są więźniowie?
Zbiegli więc podstępem dzielni wybawcy, współpracą się wykazując. Na zewnątrz przez kręte korytarze zamczyska wyprowadziła ich Janina, ówcześnie zdobytą wiedzę o architekturze budowli wykorzystując. A było to zaledwie pół sukcesu.
Ha! Nikt nie spodziewał się błazeńskiej inkwizycji. Jeśli nie chcecie wyjść na błaznów, wróćcie grzecznie do lochu.
Bez tych pachołków to byś nie był błazen taki śmieszek. Gdybyśmy byli sami, to dam głowę, to ja bym się śmiał.
Nie będzie mi niedoszła pieczeń jagnięca w moim własnym domu rozkazywać. Dawać mi tu dzwon.
Dzwon? Dzwon? Będzie pojedynek, szybko będzie się bił. Jaki pojedynek?
Jeśli mnie zwyciężysz, puszczę was wolno. Jeśli natomiast to ja wygram, księżniczka zostanie ze mną, a wy już nigdy nie przekroczycie progu tego zamczyska.
Dobra.
Zrobimy to pokojowo, jak zwykli robić dżentelmeni. W pojedynku na celne riposty. Wstawaj pan.
No. To pan pierwszy.
Nie, nie, nalegam, aby pan zaczął. Dżentelmeni winni puszczać idiotów.
Słyszałeś pan żart, którego nie opowiadają szelmom?
Nie.
Także myślą.
To ty w ogóle myślisz? Puk, puk. Skuba.
Jaki Skuba?
Skubany nie umie żartować.
No, petarda poszła. Potargało mi jelito.
Szewczyku. I wy, Brutusy, przeciwko mnie! Dajcie mi skończyć!
Już pan skończył!
I tak mężni wybawcy wraz z księżniczką do tawerny powróciwszy, zyskali jeszcze większą sławę oraz honor. A po przebytych trudach wypić za zdrowie wszystkich zgromadzonych mogli. Odtąd stali się zasłużoną służbą księżniczki, a nagrodą pieniężną podzielili się po połowie. I wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Wszyscy, także i narrator.